Łukowskie Stowarzyszenie Rozwoju, jako jedyna organizacja w powiecie łukowskim, wygrało w konkursie internetowym Czujnik Powietrza. Jest on zamontowany na budynku siedziby stowarzyszenia na ulicy Chabrowej. Od blisko 2 lat dzięki temu urządzeniu na bieżąco monitorowana jest jakość powietrza w Łukowie.
Analizuję 24 godziny na dobę stan jakości powietrza w tych trzech cząstkach, czyli 1 PM, 2,5 PM, a 10 PM, czyli części tysięczne milimetra pyły. Czyli to, co my wdychamy, czego nie widzimy tak naprawdę, to dopiero widać, jak 16 stycznia pojawił się mgła, smog i to wszystko się połączyło, plus inwersja temperatury, że dym nie szedł do góry, tylko do ziemi i się pojawił syf w powietrzu. Ponad 800% nie dało się oddychać. Wychodziłem specjalnie, żeby porobić zdjęcia na obwodnicy. Po prostu nie było warunków do tego, żeby oddychać. Jak ludzie tu biegają, to nie wiem, bo to jest nienormalne, żeby biegać w takich warunkach, jakie są w Łukowie. Jak ostatnimi czasy, na początku stycznia zobaczyliśmy, że te wskaźniki sięgają ponad 800%, przekroczone są normy, no to coś już z tym chcę robić. Zacząłem to publikować na Facebooku, wysyłałem do różnych osób informacje od pana burmistrza, radnych, po pana marszałka. No, na razie to są próby, na razie chcemy zainteresować ludzi, że w Łukowie nie jest najlepiej. Nie jest to oczywiście problem, jak to niektórzy mówią, że to jest problem tej czy innej osoby. Jest to problem, który narastał od lat i my z nim też z dnia na dzień nic nie zrobimy, bo tu trzeba rozwiązań systemowych i współpracy wszystkich, bo to, że w Łukowie się super zrobi, jest dookoła gmina, gminy, skąd wiatry wieją te same dymy. Więc tu trzeba naszej wspólnej współpracy.
Sławomir Smolak wyjaśnia nam, na podstawie jakich norm określana jest jakość powietrza w Łukowie.
To są standardy, które postawiła Światowa Organizacja Zdrowia, Komisja Europejska, państwo polskie i przekroczenie pewnych średnich stanów tych pyłów w ciągu doby powoduje, że właśnie mówi się w mediach, że są przekroczone normy, że stan powietrza jest zły. 20 chyba czwartego było też prawie ponad 700%, przy czym czujniki od razu alarmowały, że średni stan dobowy został przekroczony kilkakrotnie to, co powinno być dopuszczane według prawa polskiego. No ale my tym oddychamy. Nikt tego nie widzi, nikt tego do końca nie bada, no bo jak? To, że ludzie chodzą do lekarza, umierają ci, co nie palą papierosów, umierają na raka płuc, to nikt się tym nie zastanowi głębiej, dlaczego tak się dzieje. No ale my tym wszystkim oddychamy.
Czy jest szansa na to, aby jakość powietrza w Łukowie była lepsza?
Tylko współpraca, edukacja społeczeństwa, To, co w Krakowie, zakaz palenia w piecach, słabej jakości węglem, wymiana pieców najlepiej na gazowe. Ideałem by było, żeby wszędzie były piece gazowe, no bo tu mamy, odpadem jest tak naprawdę tylko woda w postaci pary wodnej, no i tyle, prawda? Nie da się tak, bo społeczeństwo jest różne, ma różny stan majątkowy, nie da się tego zrobić bez pomocy państwa. Program Czyste Powietrze jest tu super pomysłem, tylko na to trzeba lat. Brak współpracy jeszcze samorządów. Z tego, co czytałem raport właśnie tej firmy, która wprowadza te czujniki i wprowadziła do Polski, na 2,5 tysiąca samorządów ponad 300 dopiero współpracuje, analizuje dane.
A jaka jest jakość powietrza teraz w naszym mieście?
Zimą lepiej nie wychodzić na dwór. Nie polecam aktywności sportowej, bo to patrzę, no badam teraz ten czujnik cały czas. Pokazujemy na naszej inicjatywie, jaką rapowaliśmy na Facebooku, czyli Łukowski Alarm Smogowy, do którego wszystkich zapraszamy. Pomagajcie nam zmienić ten stan rzeczy, zmienić przede wszystkim świadomość mieszkańców, władz, że po co mi nowy asfalt na ulicy, jak ja nie mogę nim chodzić, bo po prostu boję się, że się zatruję. Dziecka nie wypuszczę z psem w takich warunkach.
Wszystkie dane, które zbiera Łukowskie Stowarzyszenie Rozwoju, są dostępne na fanpage'u Łukowski Alarm Smogowy. Warto tam zajrzeć i zastanowić się, co możemy zrobić, aby poprawić jakość powietrza w naszym mieście.